Siemaneczko widzowie, z tej strony LeNeK. W dzisiejszym odcineczku na moim kanale chciałbym wam przedstawić nową serię na moim kanale z widzowie Zielonki, tak. To jest Zielonka. Znakomicie znacie tą mapę już z mojej serii poprzedniej, czyli z Wioski Dwójki, ale w dzisiejszym odcinku nie jestem tu sam, tylko jestem tu z Dominikiem i będziemy robić tak naprawdę drugą serię na moim kanale. Przywitaj się.
Siema.
No tak naprawdę testowałem opóźnienie, ale opóźnienia za bardzo nie ma. Myślałem, że znowu będzie 40 sekund, jak na Messengerze było, ale nie, na szczęście nie było. Więc dobra, więc tak, ogólnie mamy na start milion, nie mam uprawnień, Dominik daje uprawnieniami.
Czekaj, ci daję. Czekaj, daję.
Dobra.
Awans do kierownika.
<laughs> Dobra, czekajcie.
<clears throat> Mam.
No nie mogę, kurcza frak, nie mogę narzędzia ręcznego schować, będę musiał grać z latarką normalnie, super.
Ale, a czekaj, bo ja mam pod jedynką, a ty grasz na konsoli, więc ja nie wiem, jak ty to masz.
Ja mam narzędzie ręczne pod górną strzałkę i mi to tam... Czekajcie, ja mam coś... Co jest z moimi kontrolkami? Ale mam coś zepsutego.
Nie wiem.
No to tak, kupujemy maszynę, tylko najpierw teren sobie też kupimy. Mam uprawnienia na wszystko? Mogę, dobra, kupujemy.
Czekaj.
Kup teren, dobra, pyk.
No masz.
Mamy teren, kupujemy sobie jeszcze pola.
Który kupiłeś?
Wszystkie dookoła pola kupuję na sam start, nie? Ale tu pola drogo kosztują, ty, w przeciwieństwie do 22 tu pola drogo kosztują już.
No to właśnie uważaj, bo mam... Nie kupuj, nie kupuj już, bo mamy tylko 500 tysięcy.
Ta. Dobra, to na sam start ja sobie kupię maszynę, którą oczywiście nie mam na swojej serii w 25, nie? Teraz co nagrywam. Ogólnie widzowie, nie martwcie się, filmy będą dalej daily, ale raz będzie z tej serii, raz z tamtej, żeby nie było, nie? Dobra widzowie, to ogólnie kupiłem sobie parę jakichś maszyn takich potrzebnych. Ogólnie jeszcze dokupię parę, mam w planach, ale w miarę kupiłem takie maszyny porządne, więc na razie robimy taką małą akcję żniwa. Nasz kolega Dominik oczywiście teraz sobie ciśnie nowym Evionem, który teraz kupił. W sumie my kupiliśmy, a ja widzowie lecę pod niego, wiadomo, nowym Zetorkiem, Krystalem, którego się zdecydowaliśmy również kupić. <coughs> Wybaczcie, ale chory jestem widzowie, więc no. Dobra, ja tu podjeżdżam.
To ty chyba jutro do szkoły nie idziesz.
Co?
To ty chyba jutro do szkoły nie idziesz.
Idę, chłopie, idę na praktyki, praktyki są, to idę.
<laughs>
A ja, chłopie. Teraz wznawiam nagrywanie, bo miałem cięcie.
No.
Ogólnie powiem tobie i widzom, że kupiłem takie gówno i chcę zobaczyć, czy można we dwóch do niego wsiąść.
Mhm.
Wysiadaj z kombajna. Escort. Wysiadaj z kombajna, patrzymy, czy można we dwóch do tego siąść. Mo, co jest?
O, to!
Co jest?
<laughs> Jedziemy, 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 czekaj, czekaj, trzeba się gdzieś rozpierdolić. Trzeba się gdzieś rozpierdolić o coś, czekaj. Pa, pa, pa to, pa to.
Co? Leć.
Aha, ale to mieli, dycha na godzinę, połowa zboża ucieka, sita nie nadążają, kombajn się drapoli, głośnicy nie ma w środku, w środku Dominik tylko.
<laughs>
<laughs> Zobaczymy, jak to wszystko nadąża, co?
Ej, a weź zobacz.
Co jest? <laughs> Dobra, lecę GPS, jak ja lubię mieć na wszystko wyrąbane. O ja pierdziu. Po co mi jest nauka w życiu, jak wystarczy, że kliknę ten guzik, jadę i pieniądze się same robią. Na jak?
Mam.
<laughs> Trzeba gier z Duniaka tu wziąć. Kurde mol. Ale opór, widzowie. Ta jednego, ale i tak za mną oraj. Mamy te same półki, tak.
No to mam, ale to i tak na tym. To i tak na GPS-ie, nie?
Ta.
No ale?
Czekaj. Za mną.
Chodź. Tamtą. Jedź, jedź. A ty teraz nagrywasz, czy teraz?
Nagrywam, nagrywam teraz właśnie. Synu. Synu.
Ty, co robisz? No jedź.
Co robię? No, muszę obrócić.
No kółkiem chciałeś mi wywalić chyba.
Ogólnie widzowie tako musicie zadecydować, bo mi jest tak szczerze obojętnie. Mogę nagrywać widzowie to i to. No tak szczerze to co chcecie, nie? Ja mogę dostosować się pod was. Ważne, żeby był jakiśkolwiek content, jakikolwiek. Ale no. Wiadomo, napiszcie w komentarzu, czy chcecie tą i tą serię, czy po prostu tą. Bo wiadomo, byłoby mi wygodniej jedną nagrywać, nie? A napiszcie, czy taka forma contentu wam się podoba. Że my sobie widzowie z Dominikiem nagrywamy, nie? I prawdopodobnie z Ziorasem w przyszłości i właśnie no. Tak po prostu będzie git.
Albo zrób tak, że jak ja jestem, to nagrywaj tam, a jak mnie nie ma, to nagrywaj tamtą.
No nie wiem, jak to będzie wyglądało, czy po prostu nawet sam będę tam nagrywał, bo fajnie będzie na multiplayerze, nie? Będzie wtedy no super, będzie wtedy no moim zdaniem, no.
No, a tamtą będziesz miał na solo, nie?
No się tak teraz, właśnie się tak zastanawiam, no chyba myślę, że tak zrobię. Jutro może się tam z tamtej serii drugiej pojawi film. Ale widzowie, zadecydujcie w komentarzu standardowo. Możesz Kubota odsunąć ten czas.
Mhm.
Dostałem takiego laga, gościu.
<laughs> Jak mignął.
Co? <laughs>
Ja pierdolę. <laughs> Jak mignął.
Do końca drogi zaorać, czy jak?
No ta, tam do silosa.
To chodź mi pokażesz, dokąd mam zaorać.
To silosa normalnie. W sensie jakby...
Ale tam do samej drogi, czy jak?
No nie, tak jak pole się ciągnie, nie?
No, znaczy o to mi chodzi, nie?
No tak jak się pole ciągnie. Mamy orać.
Chyba muszę grać na kierownicy, żeby równo orać.
Dobra. Opuszczam.